Kochana, jak ci się podobało na żywo tutaj w Tańcu z Gwiazdami? Kibicować, wiem komu kibicowałaś, ale ogólnie kto na drugim miejscu na przykład po Marysi?
Wydaje mi się, że Blanka na drugim miejscu. Blanka razem z Marysią naprawdę tańczą niesamowicie. Zazdroszczę im i podziwiam. Bardzo bym chciała tak tańczyć, e, ale Marysia numer jeden. Ta, na koniec, nie wiem, czy oglądałeś uważnie, ten przewrót taki, no coś cudownego.
Dokładnie. E, powiedz mi, kochana, czy twój e, pobyt tutaj, udział e, w, w tym odcinku na żywo, czy...
Nie, nie.
Absolutnie nie.
<laughs> Ja dzisiaj cały czas dostaję pytanie, czy y, widzimy się jesienią już, a ja mówię, przepraszam, ale ja o niczym nie wiem. Naprawdę nie dostałam żadnego zaproszenia i nic.
Ale nigdy?
Nie. No to znaczy, nie wiem, może nie przeczytałam jakiegoś maila, ale może by się bardziej dobijali. Nie dostałam, Luka mówi, nie, nie, nie.
A chciałabyś zostać? Czy ty się widzisz właśnie na tym parkiecie, wiesz, te, te treningi, masa tych treningów, masa czasu na...
Y...
Tutaj przeprosimy pana, żeby nie wszedł w kadr. Mm, No właśnie, tak. Czy, czy, czy się widzisz?
Trochę mnie przerażają te treningi, no i przeraża mnie y, brak umiejętności w tańcu u mnie. No ale słyszałam, że tutaj naprawdę są świetni eksperci, więc by mnie nauczyli. Wiesz co, jeszcze niedawno bym powiedziała, że absolutnie się tutaj nie widzę, ale jak dzisiaj widziałam Marysię, to jakoś mi się tak spodobało. No i może też te, e, wiesz, piosenki z Disneya były takie klimatyczne. Super klimat. To jest na pewno taka przygoda y, warta do odhaczenia. Jak byłam małą dziewczynką, to mm, zawsze jak, e, wiesz, wykąpałam się, miałam umytą głowę, e, siedziałam i oglądałam z babcią Taniec z Gwiazdami i to było takie, wiesz, wow, marzenie, nie? W ogóle nieosiągalne wtedy. Teraz widzę, że trochę bliżej jest ku temu, ale no nie wiem, czy ja się nadaję.
A czy a jak jesteś w domu i, i na przykład oglądasz Taniec z Gwiazdami, to córeczka ci towa- towarzyszy?
Nie wiem. Yy, to różnie. To jest taki wulkan energii, że ona, wiesz, biega, skacze, ciężko ją zatrzymać na chwilę. <laughs> Nawet e, mieliśmy propozycję, żeby ją dzisiaj zabrać, ale ona ma tam swoje zajęcia, na razie nie zaprzątamy jej głowy, może jak będzie starsza, to będzie chciała oglądać z nami.